Z całego serduszka, patrzcie widzowie. I się trzymam za serduszko, tu. Tu się trzymam. I tu widzicie, trzymam się za serduszko. Tutaj, trzymam się za serduszko.
Kupa Sfera.
Tutaj.
1 złoty.
I dziękuję wam za donata. Widzicie, trzymam się za serduszko.
Nagram filmy, okej.
W tym miejscu. Trzymam się za serduszko i dziękuję za donata. Z całego serduszka dziękuję za donaty.
Tak.
Ale fleksik, ty, o kurwa. Ale tu.
Przeciętny fight Enjoyer.
Dawaj.
No tak.
Ale koty stoją.
Nie wyskakujcie.
Skacz, skacz!
Kurwa.
<laughs>
Skacz!
Dobra!
Skacz!
Gdzie my jesteśmy?
Na robo, na robo.
Experimental, Celestial Body.
Ty, w którą stronę na robo?
Dobra, jak się dzielimy? Jak się dzielimy?
Wypakowaliście się?
A tam. Ja się ładuję do środka.
Dobra, ja nic nie wiem, ja też nic nie wiem, idę do środka. O kurwa.
O.
Halo!
Obiad!
<laughs>
Zupa!
Obiad!
Zupa!
Zupa!
Chodź tu. Gdzie ty jesteś?
Ej, bo tu się... O kurwa! A nie, to ty, dobra, kurwa się zesrałem już.
Prawym skanujesz jakby co.
Prawy? Oba.
No.
Prawy mi tak na chwilę światło daje i trochę widać w ciemności.
To debil stoi.
Tu nic nie ma. Co za idiota dalej?
Trzeba jakoś przejść tam na drugą stronę.
<laughs> O, śruba! Moja.
Śruba!
Ma. Co za idiota? Nie!
Panda.
Dobra, co sobie wybrałem. A co to jest?
Panda.
Panda.
Nie no, możesz strzelać nadal.
Panda.
Heavy panda.
Jaka dziwna mapa, co jest?
Taka dziwna mapa.
Cele.
Czele!
Gdzie jest to wejście? Pomocy mi chodzi.
Małpy tu są, małpy!
<laughs>
Jakie małpy?
No małpy.
Ul do zebrania, kto się podejmie?
Ej, ej.
Co? Ja nic nie biorę.
To później, to później. Jebać ul.
New creature data sent to terminal? O co chodzi?
Chodzi o goryla.
Pszczoły.
Goryla? Dobra.
Małpy i goryle.
Ale chodzi.
Hej, Toady.
Czemu jest 8:30?
Obiad!
<laughs>
Obiad.
Zupa!
Obiad, obiad!
Zupa!
O! A trąbka! Ty.
Mina tu jest.
Jak to? Chodź do nich.
Gdzie tu się do góry idzie?
O, o, o!
Nie wiem. Ej! Co to było? Mogę przebiec?
Wieżyczka.
Wiezycka.
A to co to?
Pierdalaj.
Obiad, szybciej.
Ej, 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 oła! Ej, ej, ej.
O, o, o!
Uciekajcie! Uciekajcie, koty!
Na kogo poszły?
Do tego z piwem, co tam stał.
Wracam, o tędy idziemy.
Pierdalamy.
Uważaj, to debilizm.
O, o!
Jeszcze małpy.
Ktoś leży już od pszczół.
Ej, czy jak my tam wejdziemy teraz? A, z drugiej.
O to.
Kto tu leży? O kurwa!
O, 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 o!
Pierdalaj!
Zamykaj drzwi, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Ej, bo ja wysiadłem, elo, leci, idę tam do nich. Do kogoś tam jakieś.
Mamy tu jakiegoś jawniaka.
A jest tam za nami, czy nie?
Czekaj, ja skejtuję, a wy biegnijcie do statku z tym. Dobra,
Słyszysz?
Dobra.
uwaga, 3, 4.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No? Halo.
Cwele.
Cele, obiad.
Kurwa, obiad.
Ej no, do chuja skajtowałeś.
Ej, co jest? Bierz, bierz!
Gonią mnie, gonią, gonią.
Bierz, bierz! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
O, żyje, żyje.
Krysiak?
Nie. Nie wiem, a gdzie on jest?
Krysiak, żyjesz?
O nie!
<laughs> To jak my tam wejdziemy teraz? Rabajno, ja... O.
Do chuja skajtowałeś.
Bierz, bierz! Bierz, bierz!
Wziąłem, wziąłem!
Uciekaj, uciekaj!
Ała, ała, ała! Otwórz to, otwórz to! No nie mogę. Ktoś kurwa zamknął to gówno i nie mogę wejść do środka. Co to za... Nie, Zalewski, no nie.
O debil jaki.
A Krysiak za piątaka. Krysiak, Krysiak 5 zł.
No.
No debil.
No idiota.
A idiota. Masz w ryj, masz w ryj.
Pomocy.
Co ty?
Pomocy.
Tańcz, tańcz.
Co ty?
Idiota.
Że tak powiem, będzie deszcz i burza możliwe. A nie, dobra, nie będzie burzy. Tutaj ogólnie musimy szybko, bierzemy panowie szybko złom, żeby się nie zatopić po prostu, bo poziom wody się cały czas podnosi.
O, co tu?
XD.
O kur... Dupa!
<laughs> Dupa.
Obiad! Zupa!
O Jezu, się przestraszyłem.
Rosio!
Obiad!
Ej, gdzie ja jestem? Pomocy! A tu chuja widać.
Chodźcie dół. O!
No. <laughs>
Ty, jak my tu przyszliśmy?
O! Co to za menda? Gdzie ty jesteś? Zobacz. Halo? A kurwa! Stąd. Pierdalaj. To się to boi się mojego dźwięku. Pierdali, pierdali, kendali, kendali. Kendali, kendali, pierdali. O. Ech, jakby jakiś jawniak mnie słyszał. Co ja mam ze sobą <laughs> zrobić?
Co tu kurwa idzie tu po mnie? Plu, plu, plu. Mi się wydaje, że Pilikowski wyskoczył przez okno. Przez balkon. Czym ty kurwa jesteś? Tędy idę. Ej! Halo! Jestem nad wami! Onet, onet! <laughs>